Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mm. Dzisiaj będziemy testować poloneza, takiego polskiego poloneza. Takiego polonez. Porozwozimy sobie paczki dzisiaj. Lecimy dół. Jedziemy po paczkę. Okej. Na rondzie prosto pojechałem i się wywaliłem. No, polonez nie jest taki za szybki, ale polecam na początek poloneza, bo jak widzicie, mam siedemdziesiąt cztery tysiące, nie? Więc po prostu mi się nie opyla nim jeździć, bo mało zarobię. A chyba każdy... O, włączymy sobie światełka. Dobra, jedziemy zrobić paczkę. Słowino jeden. Słowino było... Dobra, to blisko dosyć. Tutaj w prawo na rondzie. O kurna, ale zarzuca. On nie ma T B S. Jakiś typek tu stoi. Maluch. Aha, to jest chyba jego auto. Ale on na dużych obrotach zmienia te biegi. Polonez. Fajnie brzmi. Zaraz będziemy na miejscu. <clears throat> Tylko żebym nie dostał mandatu. Dobra, jedziemy sobie tutaj. Prosto. Stoi? Policja? Chyba nie. Nie no, dosyć fajnie jedzie. W sensie szybko. Nie tak źle. W środku nic nie widać. Jak praktycznie prawie w każdym aucie. Jedziemy. Już jesteśmy prawie przy Słowinie. O Boże! Nie! Mordo, hamuj, hamuj, hamuj! Tu jest gdzieś tam paczka.
Dobra, dojechałem już do miejsca. Także widzimy się, jak dojadę już po kolejną paczkę. Dobra, ja już prawie jestem przy paczce. Jak widzicie, te auto jest dosyć szybkie. sto na godzinę. Sorry. sto sześćdziesiąt. Dobra. Tutaj. Już prawie podjechałem. O Jezus, co to było? O matko. Ej, co? Ale ja go nawet nie ud... O kurczę. On jechał pod prąd, nie? No bo ja na pewno nie. W ostatnim odcinku na starym ko- koncie z- zdawaliśmy prawko z Leonem. Ech, już jesteśmy przy paczce. Co się stało z tym? O co chodzi? Dobra, jedziemy. Słowino osiem. Ja nie mogę, te Słowino mnie prześladuje. Jakieś. <clears throat> Jakoś. O nie, dzwony biją. Pociąg jedzie tam. Bo słyszę, o. Tam się rogatki otwierały. Może nie rozpędza się szybko. Ym, do tych stu na godzinę, ale później jest dobrze. Już szybko jedzie. Znaczy, ogółem to ja tu <clears throat> jechałem Passatem, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt, no, moim. Ale Passat to Passat, a Polonez to Polonez, nie? sto pięćdziesiąt. Nie no, szybkie autko, fajne, fajne.
sto pięćdziesiąt już, o kurna, przejechałem. Więc już chyba by nie wycisnął. Um, dzień dobry. Nieważne. <clears throat> Nawet nie wiem, co się stało. Wyłączamy oczywiście A B S, bo po co A B S? tysiąc pięćset. Fajne autko do dostarczania, ale najlepsze nie jest, no. W sensie najszybsze z najszybszych to nie jest aut, ale lubię to auto, nie jest takie słabe. No bo mal-, wolę tym jeździć niż maluchem, nie? O nie, fotoradar tu zara. O, pociąg. Jedzie? Albo... O, jedzie. Jakiś yy, ten... Osobowy pociąg. Ale mu dałem. O Jezus. <clears throat> Jakaś B M K, nie? Chyba. Jak będzie policja, to trochę lipa. Jedziemy teraz do Sławna, przejedziemy się. Bo tam jest sła... Bo tam jesteś sławny. Tutaj w lewo. O Jezus. O! Autobus. Um, ha, halo? Halo? O, o. Bo nie wyjadę, jedź szybko, szybko. Mm, te auto bardziej mi się fajnie prowadzi. Nie jest takie szybkie. Jak ktoś nie umie jeździć, to fajne jest, naprawdę. Bo jest takie dosyć szybkie, ale też nie za szybkie. Nim się jeździ dla mnie fajnie.
Jakbym... O nie, fotorada. Jakbym miał kupować auto na początek gry, to bym kupił tego Poloneza, ponieważ mega fajnie mi się nim jeździ. Jakby jest taki, to powiedzieć, fajny. Po prostu fajnie nim się jeździ. Ym. No i tak się można cisnąć sto dwadzieścia, nie? I tylko trzeba uważać na policję, bo już nieraz dostałem y, mandat od policji. O, tutaj jakiś super stoi. Ogólnie polecam te auto. Nie jest złe, ale też nie jest najlepsze. Po prostu jest fajne. Lubię to auto. Jakbym miał nim jeździć, jakbym jakimś autem miał <clears throat> jeździć na co dzień, to bym jeździł nim. Bo tak fajnie się nim jeździ po prostu. Jak na Robloxa oczywiście, nie? O nie. Jakiś typek mnie obrócił. Dobra, to już chyba będzie zaraz ostatnia paczka w tym odcinku. Ale jeszcze nie koniec. Ale ślisko. Tylko yy, nie podoba mi się w jednym to auto, że się ślizga po prostu, nie? czterdzieści na godzinę, a ja nie mogę na zakręcie wyrobić. Rusko? E, aha, dobra. Hmm. Ja już jestem blisko Ruska. Znaczy blisko, mało powiedziane, ale po prostu bliżej. Wyjechałem już z miasta. No. Fajnie po prostu się jeździ tym autem. Polecam. W kolejnym odcinku powiem wam tyle. Będziemy jeździć autobusem. Tyle wam mogę powiedzieć.
<clears throat> Kolejny odcinek chyba będzie z um, Minecrafta, ale jeszcze nie wiem kiedy. Po prostu będzie nowa seria, zobaczycie później. O, hamuj. Dobra, jedziemy już. Pomału jesteśmy przy Rusku. Rusku, no chyba. Musiałem zrobić chwilową przerwę, w sensie cięcie chwilowe. Bo tam była B M K, bot w B M C, który puszczał muzykę. No i ja nie wiem, czy ona nie ma praw autorskich, więc po prostu wolałem zrobić cięcie. I to trochę przeszkadza. Dobra, jedziemy. O kurde. Prawie uderzyłem w malucha, nie? sto czterdzieści. sto pięćdziesiąt. No. Auto nie najszybszej klasy, ale fajne. Rusko, w ogóle pierwszy raz tutaj jadę do Ruska. Nie wiem, czy tu jest jakiś fotoradar czy coś, bo tutaj nie jeździłem za bardzo. Więc nie chcę tak... O, o. Nie chcę tak szybko jeździć. Dobra. <clears throat> Także tym y, akcentowym polonezem, nie, akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, nara.